Hej, hej, witam. No jak na ostatnim filmiku tam pokazywałem, co prawda tam trochę się, że tak powiem, nie doprecyzowałem, bo to bardziej jest z Odry niż z zalewu te rośliny, które sobie przytaszczyłem do domu. O, tu może pokażę, zapalę lampkę. 2 dni je tutaj tak moczyłem w wiadereczku. Czy przeżyją, to nie wiem, bo tak w karbo je trochę pomoczyłem. Myślę, że nawet za mocno. Mam nadzieję, że mi się nie rozpuszczą, nie padną. No jak padną, trudno, wolę, żeby padły mi te rośliny, niż coś w akwarium by mi się miało stać. No i trochę ryzykuję. Mam nadzieję, że nic tutaj nie wprowadzę do tego akwarium z tymi roślinami, bo spodobały mi się, nie powiem. Ładne są. O, tu jest góra. Także trzeba dla nich będzie zrobić małe miejsce. To tak sobie tutaj pomyślałem, że tego pogestemonka stąd wyrzucę, bo mam go tam w drugim końcu akwarium też troszeczkę. A trochę przerzedzić jednak trzeba tych roślin. O. Jeszcze potem to przejrzę i może tam dosadzę tam do tych pogestemonków. O, tam są. Jeszcze tam z gałązkę dwie. Zobaczymy. Ale tu troszeczkę miejsca właśnie się zrobi i one są takie dosyć, mam nadzieję, odpowiednie do tego, żeby mi filtr zasłonić. Zaraz zobaczymy, czy ja wszystkie je tam wrzucę, czy nie. A tu odwrotnie. O. O, ile tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery gałązki. Trochę skrócimy, wyrównamy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I do gleby. I głęboko tam, do Amazonii. Ok. No i niech sobie rosną. Przejrzyjmy jeszcze tutaj te jakiś taki ciekawszą gałązkę, to jeszcze bym tam dosadził. Może ta. A może te dwie jeszcze dosadzę. Troszeczkę tam miejsca jest. Spróbujemy to przestawić tu. O. Czy ja tam sięgnę? Powinienem sięgnąć ładnie. O. Ok. Tak więc rośliny z dzikiego, naturalnego środowiska dosadzone. No, na razie się nie prezentują. Może za bardzo je skróciłem, ale damy im szansę na odbicie. O, i zobaczymy, czy im tutaj te środowisko posłuży, czy nie. Jak będą się adaptować. Przetrzymałem je częściowo też w wodzie akwariowej, bo tutaj dorzuciłem im też wody akwariowej, jakby do takiej lekkiej adaptacji.
O. No ciekawe są, fajne. Ładne liście mają, takie w takie białe paski. O, mam nadzieję, że te karbo im za bardzo nie zaszkodziło. Bo ja tak troszkę tego karbo to tam wlałem. Potem jak policzyłem, to okazało się, że to nie było stężenie takie, jak się przewiduje, tam 5-7 razy mocniejsze niż producent, tylko grubo większe, więc potem szybko rozwodniłem tą wodę, ale to jakiś czas już sobie tam posiedziały w tym karbo. No ale liczę na to, że twarde są sztuki, że dadzą sobie radę. Miejmy nadzieję. No dobra, to taka ciekawostka. Myślę, że tutaj nic więcej ciekawego nie ma co opowiadać. Lampkę może zgaszę. Nie wiem, czy to coś poprawi. A tak to akwarium, jak widać, tak sobie rośnie. Z glonami uspokoiło się tymi na szybach. Ani z tyłu. Nic tutaj na razie nie czyszczę. Jest spokój, nic mnie tu nie zmusza do czyszczenia. Przednia szyba, kurde, nawet nie trzeba, nic nie pyli, tylna nie pyli. A znowuż troszkę podniosłem światełko, tylko inne pasma. I tak jakby się wstrzelił. Tak jakbym się wstrzelił. Będę próbował jeszcze troszeczkę podnieść i zobaczyć, <clears throat> kiedy to mi tu zareaguje jakimiś zielonymi pyłkami na szybie, a może nie. Albo twardymi punkcikami na szybie, a może nie. No zobaczymy. Na razie chyba, nie wiem, nie chcę skłamać, bo ten czas to ja tak nie umiem interpretować, ale 3 czy 2 tygodnie niepodmieniana woda, to na pewno ze 3, jak nie 4 tygodnie, ale nieskrobane szyby, nieczyszczone to przynajmniej 2 tygodnie. I jest ok. Tu już widać, kwalifikuje się to akwarium do przycinki, bo tu już wszystko zaczyna pomału sięgać do lustra wody. Ale jeszcze cień, nie zacienia, tak nie kładzie się, to jeszcze może parę dni wytrzymam. Na razie nie mam ochoty na przycinkę. Walisneria tutaj, o, teraz w centrum kadru, taki fragment posadzony, stąd wyjęty z tych Tutaj z tej kolonii Vallisnerii. I co ciekawe, zrobiła się szersza, grubsza i bardziej pofalowana. To jest ta skrętna taka, jeszcze zapomniałem, jak ona się nazywa, ta skrętna, ma tą swoją nazwę. Tamte już, że tak powiem, zrobiły się jak tradycyjna, chociaż to jest wszystko ta Vallisneria, która powinna mieć takie poskręcane te liście. A tutaj jest jak gdyby chyba bardziej pod lampą. O, tu pokażę, tu jest lampa, to jest skraj lampy, ale są już pod skrajem lampy. I może te światełko pomaga im robić już te zafalowania na liściach. Już tak bardziej przypomina tą Vallisnerię, która się tak skręca. Kurczę, wyleciała mi z głowy nazwa. A tamte są, nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz tu damy tak. Już niestety, ale poza lampą, o tak nie będzie to widać. Może. O, lampa jak się kończy, widać, one są już poza lampą. Także dostałem jakąś tam poświatę boczną, ale te dostają, jak widać tu, jeszcze część światła prosto spod lampy. I to im widać bardziej służy, te światełko. I już starają się te listki mieć pofalowane. No, chyba czas pomyśleć nad dłuższą lampą, bo ta lampa, ja teraz pokażę z większej perspektywy. Może ta lampa, niestety, ale jest o sporo krótsza od akwarium. Akwarium ma 1,10 m, lampa ma chyba 90 cm. Przy czym samego <coughs> świecącego, zaraz zmierzę, elementu 75 cm samego świecąc, samej szybki, którą są przykryte diody, bo tu jeszcze jest tyle lampy, co już nie ma diod. Tak? To jakieś 4-5 cm z każdej strony. Także 75 cm powierzchni świecenia lampa ma nad tym akwarium, które ma 110 cm. No to jest trochę jednak przykrótka, nie ma co.
No i też widać fajne, fajne, ciekawe zobrazowanie. Te tutaj trawki. Może ja to obniżę, będzie lepiej. Te tutaj trawki bardzo ładnie się prezentują. O tych tutaj mówię. Urosły, wysokie, większe od anubiasów, intensywnie zielone, nawet za wysokie niż mi potrzeba. Liczyłem na to, że będą niższe, dlatego są na pierwszym planie. O proszę, jaka ładna kępka z tej strony. I tutaj porównanie z tego rogu akwarium, jaka bidna, malutka. Tu. Teraz powiększę, żeby... No i nie jest taka <coughs> zdrowa. Chociaż zieleń ma jeszcze w miarę, ale liście dużo chudsze, kępka dużo mniejsza. To jest jedna kępka, a tu są dwie, co prawda, ale proszę, jakie porównanie, tak? Zaraz, żeby było lepsze porównanie, to ja zrobię z tej samej odległości, odmierzę ręką kija. Aparat jest tyle od szkła i macie tu bez zoomowania teraz wielkość, o tyle od szkła jest. O, tak to wygląda, będzie porównanie. I teraz też do szkła dotykam patykiem, jaka ta jest malutka. Ta sama odległość aparatu na odległość tego, ja pokażę, taka odległość jak od ręki do końca kijka w dwóch wypadkach. Czyli ten narożnik widać jest słabiej oświetlony i to się odbija chyba jednak i na walisnerii, jak i na tej roślinie. Jest to widoczny efekt braku natężenia światła. Czyli na pewno albo dokupić jakąś lampkę króciutką i je obok siebie spróbować zmieścić nad akwarium, albo jakąś tą zostawić jako rezerwową, a dokupić dłuższą, 120 nawet. To myślę, że wtedy powierzchnia świecąca będzie mniej więcej akurat 110 posiadała i oświetli równomiernie całe akwarium. O, sorry.
No okej. Nie wiem, jak ta roślina się nazywa, przyniesiona z Odry. Może ktoś będzie wiedział. Tak to liście wyglądają na zbliżeniu. Może tu z góry będzie o tak widoczna lepiej. Sam ciekaw jestem, czy to do znalezienia będzie taka roślina gdzieś, jej nazewnictwo. I ciekaw jestem, czy się przyjmie. A najbardziej jestem ciekaw, czy nie spaskudziłem tą rośliną tego akwarium jakimiś pasożytami, zarazami czy innymi. No, odpukać. Miejmy nadzieję, że nie. Ok. To na tyle dzisiejszej wstawki. Dzięki. Pozdrawiam. I niech wszystkim dobrze się te akwaria kręcą. Hej, hej, cześć.